Cześć, siemanko, wam wszystkim, tutaj Paniol i witam Was w kolejnym odcinku z moich przewidywań odnośnie FIFA Ultimate Team 16. Wraz z moim grafikiem Andy postanowiłem stworzyć kolejną nową serię, w której będziemy pokazać piłkarzy, którzy według nas znajdą się w FIFA Ultimate Team 16, a nie byli nigdy w Ultimate Team lub po prostu nie było ich w edycji 15. Zaczniemy od pierwszego przykładu, jest to Emil Heskey, były piłkarz Liverpoolu, Newcastle Jets, Aston Villa, Wigan, Birmingham oraz Leicester. Heskey doszedł do Boltonu na krótkie wypożyczenie w zimowym okienku transferowym. W 11 meczach w pierwszym składzie zdobył jedną bramkę, strzelił 4 asysty. Wzorowałem się trochę na jego overallu z FIFA 14, ponieważ nie było go w 15. Miał wtedy w 14 overall 67, jest to jedna z legend Ultimate'a, także będzie to pożądany zawodnik. Dałem mu 4 gwiazdki słabszej nogi i 2 gwiazdki skill move. Oczywiście low na low, ponieważ ten gracz jest bardzo statyczny, co widać po jego pace'ie na poziomie 32. Kolejny piłkarz to jeden z moich ulubionych piłkarzy w realnej piłce, jest to Jewgen Konoplanka, gracz Dnipro Dnipropietrowsk. Dałem mu logo Liverpoolu, ponieważ jest on zawsze najbardziej łączony z Liverpoolem. Raz już był praktycznie piłkarzem Liverpoolu, przeszedł testy medyczne w ostatniej chwili zimowego okienka transferowego. Prezes Dnipro zablokował transfer, potem przedłużył o rok kontrakt Konoplanki, który kończy się właśnie w to lato. Całą swoją karierę ten piłkarz spędził właśnie na Ukrainie, zagrał ponad 100 meczów w barwach Dnipro, do tego 36 meczów w barwach swojego kraju, czyli Ukrainy. Transfer na lato oczywiście za friko, ponieważ kończy mu się kontrakt. Dałem overall na poziomie 82, 90 pace'a, lewo skrzydłowy, 4 na 4 gwiazdki, high na low. Jewgen Konoplanka, piłkarz, który doprowadził Dnipro Pietrowsk do finału Ligi Europejskiej. Następny piłkarz to Stefan Mbia, który nie wiadomo czemu nie pojawił się w FIFA Ultimate Team 15. Podobna sytuacja miała miejsce z Kondogbią, którego nie było w FIFA Ultimate Team 14. Mbia nie pojawił się w FIFA Ultimate Team 15, mówię, nie wiadomo czemu. Był w FIFA Ultimate Team 13, wtedy miał overalla 72. Naprawdę bardzo mocno rozwinął się w Sewilli. Były zawodnik QPR, Marsylii czy Rennes. 29-letni piłkarz w tym sezonie zagrał 17 meczów plus 6 z ławki w lidze, strzelił 4 bramki, w Lidze Europejskiej już jeszcze lepiej, 9 meczów plus 3 z ławki, 3 gole i 2 asysty. Z tych meczów 20 zagrał na pozycji defensywnego pomocnika, resztę na CM, ale znaczną większość, mówię, zagrał z tyłu środkowego bloku pomocy swojego zespołu. No i pozycja, jaką dałem, to CDM, skill, to na poziomie 80, według mnie jak najbardziej słuszny. Ten piłkarz naprawdę razem z Krychowiakiem stanowią bardzo dobrą zaporę w Sewilli. Kolejny piłkarz to Martin Odegaard, najmłodszy zawodnik, który wystąpił w barwach Realu Madryt. W ostatni weekend zagrał on w barwach Realu w meczu z Getafe, wszedł w 58 minucie za Cristiano Ronaldo. Do tego jest to najmłodszy piłkarz, który wystąpił w eliminacjach Mistrzostw Europy w barwach swojego kraju, czyli Norwegii. Zagrał w swoim poprzednim klubie, to jest Strømsgodset, 23 mecze, strzelił 5 bramek, za 3,5 miliona euro w zimę przyszedł do Realu Madryt. Pewnie jeszcze tu będą jakieś bonusy na pewno, bo trochę to mało.
Do tego zagrał w Realu Madryt Castilla, czyli rezerwach Realu Madryt, 11 meczów, strzelił jedną bramkę. Jest to rocznik 1998, dopiero w grudniu, 17 grudnia dokładnie skończył on 17 lat. Naprawdę mega talent, jego overall FIFA 15, ponieważ był on w sezonach dostępny od zimy, wynosił 67, także trochę podwyższyłem o 2. Mam nadzieję, że dopiero w następnym okienku, w następnej aktualizacji FIFA, czyli to będzie około stycznia 2016 roku, wtedy Odegaard już może aspirować o miano srebrnego piłkarza, gdzieś około 84. No w tym sezonie niestety nie pokazał swoich umiejętności, jak tam przyszedł do Realu, także nowej 11 meczów w rezerwach, jeden gol trochę mało, do tego debiut w seniorach, no dlatego mu podwyższyłem tego overalla na 69. Niewątpliwe, bardzo ekscytujący talent i może naprawdę dużo zwojować w świecie piłki nożnej. Ostatnim piłkarzem w dzisiejszym odcinku jest Łukasz Szukała, o którego się domagaliście w transferach, no ale Szukała to transferu raczej nie dojdzie w lato, także umieściłem go w nowych piłkarzach FIFA Ultimate Team 15, 16, medium na medium, 3 gwiazdki słabsze nogi, 2 razy 2 gwiazdki skill move, 62 pace'a, 73 overalla. W Ultimate Team 15, w Ultimate Team 15, w sezonach FIFA 15 miał on 71 overalla. Podwyższyłem mu na dobrą grę w reprezentacji Polski, do tego dobrą grę w Al Ittihad, jego nowym klubie w Arabii Saudyjskiej, do którego przyszedł z Steauy Bukareszt, który rozegrał ponad 100 meczów i zdobył 13 bramek. Do tego grał on jeszcze w Metz, TSV Monachium, Alemanii Aachen, no i zaliczył kilka klubów w Rumunii. W tym sezonie od zimy w Arabii Saudyjskiej zagrał 12 meczów, strzelił 3 gole. Według Who Scores ma średnią ocenę na mecz to 7,11, także dosyć dobra średnia. No i co? Ma on 37 lat, mówię, o 2 mu podwyższyłem overall, także Łukasz Szukała bardzo dobre statystyki jak na środkowego obrońcę srebrnego. Może naprawdę być często używany w polskich składach, może to trochę pace odstrasza, ale defending i physical naprawdę bardzo dobre. No i zasługuje ten piłkarz, żeby być w FIFA Ultimate Team 16 i raczej będzie. Także to było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, to 150 łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem nowych piłkarzy FUT16. Już powoli szykuję następnych piłkarzy. Jeżeli macie jakieś wasze propozycje, kogo nie było FIFA Ultimate Team 15, a można znaleźć w FIFA Ultimate 16, to podsyłajcie w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to łapkujcie i subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia.